No teraz mamy snopowiązałkę już na ukończeniu, w remoncie była. No zresztą wyremontowaliśmy wspólnie ze synem. Już jest w tej chwili już pomalowana. To logo ładnie namalowane jest. Poznańska Fabryka Maszyn Żniwnych, no i to Warta 2, bo to jest 84 rok, to już ostatnia seria tych snopowiązałek, to już końcówka była produkowana przez Poznańską Fabrykę Maszyn Żniwnych w Poznaniu, na Starołęce, ulica Pstrowskiego numer 1. No, ja kiedyś z POMU tam jeździłem, my się kooperowali z Poznańską Fabryką Maszyn Żniwnych. No, często woziłem stal, tą stal nieraz nie dowoziłem do Obornik, bo dwukołówka wysiadła mi. Musiałem tą stal zsuwać na przystanku autobusowym w Augustowie koło Rydzyny i całą noc leżała ta stal zsunięta, no, bo koło, nie było kół zapasowych do tej. No, aż później wreszcie kupili nową dwukołówkę i od razu koło zapasowe jakieś dopasowali, żeby to koło zapasowe wozić, bo się jeździło do Ursusa po stal i po różne jakieś takie kształtowniki, jak rury, całowniki, to było potrzebne nam. Do ustronia się po odkówki, bo te robiliśmy przeguby, nie? Po odkówki się jeździło, po pełna stal kwadratowa na przeguby w Poznańska Fabryka Maszyn Żniwnych, teraz Fabryka Maszyn Żniwnych Płock imieniem Marcelego Nowotki w Płocku. No, ulica Otolińska, jak pamiętam, bo tam byłem częstym gościem w sumie z produkcją i po produkcji i ten. I co tam jeszcze powiedzieć? No, płótna już mamy założone w tej snopowiązałce, nóż wyostrzony. No, z początku nie chciała wiązać, okazuje się, już teraz wiąże, ale tak na sucho można powiedzieć próba. I już teraz za parę dni pojedziemy kosić pszenżyto. No to zobaczymy te pierwsze snopki wyskakujące, co mnie bardzo tego, bo to jest dla mnie snopowiązałka, to jest wielka rzecz. Bardzo mam taki wielki sentyment do snopowiązałek. No, bo musimy ją dobrze przygotować, bo dożynki wojewódzkie będą.
W Urazie. No to cały tam Wrocław się zjedzie, to trzeba się też pokazać jakoś, że ten retro traktor jakoś istnieje. A snopowiązałka co jest? Jaka różnica jest nawet między tymi snopowiązałkami? Pierwsze snopowiązałki wyszły WC1 w 54 roku. Pierwsze wyszły pod dyrekcją, co jeszcze mogę się pochwalić, Stanisław Richter był dyrektorem Poznańskiej Fabryki Maszyn Żniwnych. To był pierwszym dyrektorem właśnie, no, o moim nazwisku. Ja jeszcze teraz sprawdzę, czy to nie był jakiś mój wujek. No, to jest to tak, WC1, no to były na kołach całkowicie metalowych WC1, chociaż były trudności, te snopowiązałki nie chciały wiązać. Po prostu psuły się, materiał bardzo słaby, koła zębate kruszyły się. Później wyszły snopowiązałki WC2, 2.1 oczywiście, 2.1 to jest szerokość robocza, 2 metry 10 centymetrów. To jest WC, to znaczy wiązałka ciągnikowa. Później jeszcze bardziej ulepszyli WC3. No to już koła wszystkie ogumione, nawet te koła transportowe miały ogumione. No. I później jeszcze wyszły bardzo króciutko WC4, ale był to samo jak WC3, tylko dodatkowo był ślimak obrotowy. Zamiast tego rozdzielacza zbożowego tak zwany. No taka snopowiązałka WC1 w 2, 3, 4 ważyła około niecałe tonę 200. Wyszły później już te wc5. No ona waży gdzieś 750-780 kg. Tam były takie zmianki, bo pierwsza wyszła ta wc5 z tą skrzynią taką aluminiową. Tam było 11 kół zębatych w tej skrzynce i to czasami te skrzynie wysiadały, te skrzynie rozdzielcze. To ten napęd był rozdzielany na wszystkie wałki, tam łańcucha już nie było. Na wałki, na motowidło, na nóż, znaczy ten targaniec, aparat wiążący, ubijacze, to wszystko z tej jednej skrzynki był napęd. To była już ta warta niby 1. Później wyszła ostatnia, ta już warta 2, to już była inna skrzynka. Tam w tej skrzynce jest krótki łańcuszek, napęd, ona jest bardzo już taka zredukowana w sobie i jest bardzo taka, jest bardziej wytrzymalsza wedle mnie. I co tam jeszcze jest w tej snopowiązałce? Coś nowego. No, aha, tam jest już inny wahacz, znaczy napęd kosy. Nie obrotowy, tylko taki wahadłowy. Jest wahacz, chodzi tam i z powrotem i ten nóż napędza, nie? No, nóż z szybkością 7,5 sekundy, metrów na sekundę.
7,5 metra na sekundę. To proszę sobie wyobrażać, bardzo, bardzo szybko pracuje. Tam puszka do sznurka była trochę paskudnie przymocowana. Tak na dole całkiem. Ja ją trochę przerobiłem z tyłu. Od snopowiązałki taka puszka była podobna wc-2, wc-2 i WC1, bo WC3 to już miała inną puszkę na sznurek. To przerobiłem. No, motowidła były te same. Aha, i układ transportowy zrobiłem teraz, bo te snopowiązałki w układzie transportowym nie były wykonywane, tylko było taką całą szerokością trzeba było jechać. Tam się niby tym dysielkiem tylko się przestawiało, że ten ciągnik się już chował w szerokości snopowiązałki, ale to jeszcze jednak prawie niecałe 4 metry w sumie z taką szerokością jechać po ulicach to jest, nawet piszę w instrukcji, bez pilota nie powinno się jeździć. No. Co kiedyś w układzie transportowym się jechało normalnie, bez pilota, bez niczego i te drogi były dużo węższe i wszystko było ok. No. No, zobaczymy, to później relacje się przekażę, jak ona kosiła, jak w ogóle będzie kosić i ten, bo chcemy tych snopków trochę wziąć, zmagazynować, żeby później młócić na dożynkach wojewódzkich. W dzień wcześniej będą gminne dożynki, a na drugi dzień będą już wojewódzkie w tym samej miejscowości w Urazie 3 września. No. Także będzie się działo.